Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony no, TheKiller Mistrz. A dzisiaj to my sobie będziemy wideo poradniczek, pierwszy na moim kanale. Już 3 subskrypcje są, nie spodziewałem się, że tak szybko te 3 subskrypcje wybiją, ale dzisiaj mam poradnik, jak pobrać symulator jazdy 2. Już za tydzień będę miał możliwe nowy komputer z Francji, ale to nie jest pewne, czy on będzie działał. Bo wiecie, tam we Francji wyrzucają takie całkiem nowiutkie. Więc może będę miał, może nie, zobaczę się. Wiecie, to są już takie bogatsze miasta i tam dużo ludzi ma takie rzeczy z dworu, więc wiecie. Idziemy sobie tym pliczkiem, dobra, nie będę wam pokazywał, bo później będzie, że będziecie się na mnie krzyczeć. I przechodzimy na swoją przeglądarkę internetową, przepraszam. No i bez jaj. Ok, i ja przechodzę na stronkę torrenty.to i link będziecie mieli oczywiście do tego w opisie do tego filmiku.
I ja tutaj wpiszę tak. Symulator jazdy jest. I szukaj. I prawdopodobnie miałem to pierwsze, a jeśli to by wam nie zadziałało, to wpiszcie sobie po prostu symulator jazdy 2 i to pobierzcie, bo ja albo to, albo to miałem. Ale raczej to miałem. Więc tak. Jeszcze potrzebujecie mieć torrenty, ale to już skąd chcecie pobrać torrenty. Być może wam dam link w opisie, ale zobaczymy jeszcze. I po prostu klikacie pobierz torrent i was tutaj się pobierze. Jeśli korzystacie z Mozilla, to tutaj u góry, a jeśli z Chroma, tak jak ja, to tutaj wam się powinno pokazać. No i powinniście już to ślicznie, pięknie mieć. No i później wam już ten, później wam się to pobierze. Proces instalacji, tyle plików niby jest, ale to nie będzie wam od razu na głównym, tylko będą tam foldery. Więc tak. I przez Daemon Tools jest wam jeszcze do tego potrzebne. Chyba to jest przez... To jest albo WinRAR, albo ten, wiecie. No. <clears throat> Albo ISO. No tam było na pewno ISO, to drugie, ale nie wiem. Więc zobaczycie sami, a więc ziomeczki, to by było na tyle, jeśli wam się podobało. Zostawcie oczywiście łapeczkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał i żegna się z wami Gryzak 500. Cześć!